Siemka, witam w kolejnym odcinku Lola. Gramy Cho'Gathem na midzie i chciałem zagrać supporta, żeby było coś innego i wybrałem linię support mid, dało mi mida, żeby nie grać ciągle Fizza. Zagrałem Cho'Gatha. Próbujemy sobie tego... To flashnął? Ten Rengar. Co oni robią? Dobra, dam tu warda, ale no nic tu nie zrobię raczej. No mogę próbować ukraść, ale pewnie poleci smajcik. O! Wziąłem? Nie, nie wziąłem. Wziąłem chyba małego. No, nie patrzyłem, ale no niestety nie padła na Fury. Pyk, trafiona. To jest flex. Nie chciałem grać supportem na solo Q. Ale może i lepiej. Na flexie też chcę trochę rangi powbijać. Aktualnie mam chyba platynkę. A jeśli oglądacie ten odcinek, zapraszam w piątek na streama. Będą paysafe cardy do rozdania. Na Discordzie wszystko napisałem, ale no żeby je wygrać nie trzeba nic robić, wystarczy być na streamie. Dobra, atakujemy. Pyk. To co ona mi obije, to ja i tak sobie z pasywy wyleczę. A ona takiego leczenia jak ja nie ma, więc możemy się tradować. U mnie, o, jedynie to mana może się skończyć. Bo jednak te skille QW są manożerne. Czemu mam takie ściny dziwne? Kurde, no. Dawaj Rengar. Pyk. Elegancko, jeszcze ją. Chociaż jej nie zabijemy jej. Flash, flash. Ale mogę tutaj próbować Q trafić. Kurde, Cho'Gaci, ten Rengar. Już niech się nie wygłupia. Mogę podejść. Ciekawe, czy warda dał. Dobra, ja tu cofam w razie co. Renektona nie widać.
Jest? Nie, no serio? Nie wiedziałem nawet, że Naafiri może coś takiego. O, dobra. Niestety, za dobrze chcieliśmy. O, jest ta Shurelia w polecanych. Nie wiem, widziałem, ale to jest miesiąc temu, że Czogacik pod Shurelię. No i pod tą runkę, co zwiększa damage o 7%? Nie, o 12 nawet chyba. Mogę fajnie erkować ludzi, no i nie uciekną mi. Tyk. Oho. Nie no. Musi uciekać. Kurde, ta Naafiri strasz... Oni nie wiem, czy nie grają premade'a. O! Kurde. Jest. Nie miałem jej oznaczonej, ale 12% zrobiło swoje i mogłem ją zjeść. Serio? Boję się, że ta Shurelia na Ahri nie wystarczy, bo jednak jej 3 dasze z Erki są zbyt OP, jeśli chodzi o mobilność. <coughs> Ale ciekawe, czy tutaj nie robi? Nie, nie robi. Serio? Nie wiem, grają premade'a. Tylko nie wiem, czy z Ahri, czy jeszcze więcej osób. Chodź tu tym Yasuo. O, dobra, Nautilusik. Idę.
Dobra, że jednego zjadłem, to już git. <laughs> No wybacz, Yasuo. Flashnęła na Fury chyba? Ja wziąłem jednego, więc nie dostali jakby obiektywa. Tego tutaj do tego marku. Dowód siły. Tu nie zadziałało. O, kurde. Wszystkie minionki. Mogę spróbować podejść. Dobra. Mamy reczkę. No, ty Rengarze, no. Kurde, no Rengar zdygał. Mam Shurelię. Zobaczymy, jak się z tym będzie grało. Czemu Rengar cofnął? Kurde. Ja źle zagrałem? Nie wiem, może? Próbujemy? Ej, ładnie. Kurde, jakbym miał erkę, nie wiem, czy bym jej nie zone-shotował. Ciekawe, czy tu nie ma na Fury. Jest i Ahri. <coughs> Mam. Dobra, flash. Kurde, 3 dasze i flash. Chyba nawet 4, bo nie wiem, czy się nie resetuje, jak killa nie zdobędzie. Ale git. To byłem... Tak, na staku, więc elegancko. Więcej staków, będziemy silniejsi w lejcie.
I może jeszcze tutaj plejcika przytulę. No i dobra, ja chyba cofnę. 1300 golda. No mogą być budki. Tylko które? Na ich team. Może te buty prędkości po prostu? No i teraz nie wiem, co składać. Polecę po prostu poleconymi itemkami. Tepnę się tutaj. Ale tu Renekton jest, to nie ma co się bić nawet. Ja bym oddał po prostu. Jak trafię Q, to ja mogę zabić. Idę. No, tak średnio możemy tu coś zrobić. No nie, no nie wiem, po co on się w ogóle bije. Dobra, ucieczka. Renekton jest, znaczy ten, Rengar jest słaby. Lulu jest jeszcze gorsza, nie wiem, czemu ona nie schodzi do nas. A, Yasuo ma 0-5-0 też, ale to nie wiem szczerze, czy się spodziewałem, że on dobrze zagra. Chyba nie. Idę. Tylko nie mam tej koronki niestety. Kurde, ale zadaj coś. Kurde, no wszystko mają. Nie mam jak. No i ja muszę niestety cofać. Rzucę jeszcze to kuftę. No i Ahri chyba tutaj schodzi. Ta, jest u nich.
Dobra, z Yasuo. Biegnę. Dasha miała. Yasuo, bij go. Mamy. Mamy ją. Git. Wyszło. Dobra, mam na itemek. Nie wiem, czy to dobry item, ale dobra. Niby da mi AP od tej, a od max HP, a max HP zwiększa się ze staczkami Erki. Więc chyba git. No i cyk. Czempionik do kolekcji. Muszę zacząć te stworki zwykłe, bo mam możliwość 6 zjedzenia, dopiero jednego mam. Miała być pomoc, a nie ma. No nie mam jak ich dosięgnąć nawet. Kurde, chciałem go zjeść. Ale ważne, że żyje. Cofnę sobie na spokojnie, mam TPK i tak. Yasuo tutaj walczy. Tepam. Oj. Pyk. Caitlyn złapana. Pyk, złapani. No i ginę niestety. Nie wiem, czy złapałem tu Ahri? Chyba nie. Nie złapałem. Kurde, ale fokusują tanka Cho'Gatha, no.
Dobra, bitwa będzie. Albo i nie. Chyba drużynka nie chce. Nie wiem, dziwny manewr typ zrobił. Tyk, zjedzony minionek. Ty, ładnie, ładnie zagraliśmy. Znaczy oni źle zagrali, a nie my ładnie. Pyk. O. Fleszykiem. Mają ją? Dobra, złapał. No to co, topem. O, raczej nikt nie podejdzie. Uciekamy. Nie wiem, no tu nie mieliśmy szans. Jak się pojawił Renekton, to już w ogóle. Tak, to może, jeśli nie złapałby Apheliosa ten, Nautilusik. Ale ja mam na item chociaż. Kurde, to jest taki bardziej Cho'Gath pod tanka, ale damage i tak mam. To spory. <coughs> Nie wiem, bo oglądanie tego Yasuo jest fascynujące. Ale zabija. Prawie. No i ma. Na Fury co? Miała chyba 3-0 przewagę, ten miał 7-0. Yasuo miał 0-5. 0-5-0 nawet. Dobra, żyją jako tako. Nie no, range zerki ładny.
Nie wiem, tracą Drake'a za free. No i mamy ich. Nie wiem, czy nie koniec gry. Pyk, nie poddają się po tym? A za Ahri warto. Cały mecz uciekała, to czemu nie? Podziękować za grę można, bo tam Polacy w większości. No i dobra, mecz Cho'Gathem zakończony. Cho'Gacik OP. W sumie można nim zagrać nawet na solo queue, jakbym zagrał ze 3 gierki, tak. Ale dobra. To w sumie jedna gierka, jeden odcinek. Dzięki za obejrzenie i zapraszam do następnych. Cześć!